Dzień dobry, dzień dobry, zaczynamy nowego vloga. Przed chwilą skończyłem starego, no ale to nie szkodzi, wy widzicie to później. Zaczynamy tego vloga od pierwszego miejsca w Normandii, które chciałem zobaczyć, czyli białe klify i takie charakterystyczne miejsce, charakterystyczna skała w Normandii. Zaraz to zobaczycie wy, ja tam podążam. Kamperstop niestety jest bardzo daleko stąd, trzeba około godziny iść, ale jest przyjemnie przez takie miasteczko, jak widzicie. Super, Francuzi już się bawią. Cóż za urokliwe miasto. Miasteczko. Dobra, zaraz docieram do plaży. Zobaczymy, jak plaża we Francji wygląda z tej strony, od strony Normandii. Także zapraszam Was na dalszą część tego vloga. A będzie się działo. Pierwszy dzień w Normandii jest. Marzenia się spełniają. Do zobaczenia za chwilę. No i słuchajcie, jesteśmy w tym miejscu, o które mi bardzo chodziło. To jest pierwszy punkt. Nie jest to związane z II wojną światową, a to jest pierwszy punkt Normandii, który chciałem zobaczyć. To jest zawsze na pocztówkach. Widzicie? Nie wiem, w którą stronę iść. Czy tam iść? Czy iść może tam? I zaraz sprawdzę, czy można dronem latać. Polatamy tutaj dronem chyba. Ale jest czad. Coś niesamowitego. No to nic, słuchajcie, zabieram was na spacer po plaży. Bardzo kiepsko się chodzi. Bardzo duże kamienie, jak widzicie. Ale idziemy zobaczyć najpierw pierwszą jaskinię. Później idziemy zobaczyć tamtą stronę. I może, o kurde, ludzie będą się kąpać. Masakra. I może uda się popłynąć statkiem do jaskini. Zobaczymy jeszcze, jak z czasem. Ale to się strasznie źle chodzi. Ua. Strasznie się chodzi. Także nic, pooglądajcie sobie widoki. I może uda się coś dronem nagrać, wieje. A popatrzcie na tych ludzi. Szaleństwo. <laughs> Wow. Tu gdzieś da się przejść, ale nie wiem gdzie. Nie wiem jak. Idziemy dalej. Muszę też chyba uważać na... Muszę też chyba uważać na przypływy. No podejrzewam, że jak jest duży przypływ, to dochodzi woda aż tutaj. Ale jak widać, dużych przypływów chyba nie ma. O! Coś nieprawdopodobnego. Ale czad. Kiedyś to widziałem na pocztówce. Rewelacja. Delektujcie się widokami. Nie słuchajcie, co tam pierdzielę. To gadam. Tam jest jakaś jaskinia, jest wejście. O, idziemy zobaczyć. Patrzcie na to. Ty, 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 ty. Tam zaraz też pójdziemy. I chcę tam wejść, tam na górę bym chciał wejść. Jakby się udało, nie? Ale podobno jest jakieś 2 godziny dreptania. No ale spróbujemy. Spróbujemy. Do odważnych świat należy. A tutaj jest jakaś jaskinia. Idziemy zobaczyć. Chodźcie, zobaczymy, co tam jest. No i słuchajcie, patrzcie, jaskinia w skale. Idziemy zobaczyć. Idziemy sprawdzić, kto tam mieszka, dlaczego i po co. Ale te kamienie są niewygodne. Wow. Ciekawe, czy to jest głębokie. Słuchajcie, nie wiem, czy to widzicie wy, ale to jest normalnie jaskinka. Szkoda, że nie ma jak tam wejść. Masakra. Idziemy tam zobaczyć. Idziemy na brzeg. Tam się ludzie kąpią. Tu są drobniejsi. Zobaczymy, czy jest czysta woda.
No ładna woda. Myślałem, że nie będzie taka ładna, taka czysta. Jak to wygląda? Masa. Dobra, wyciągam aparat, porobię wam parę fotek. Powrzucamy coś na Insta. O, super miejsce. Do zobaczenia zaraz. Słuchajcie, idziemy zobaczyć tam, do jaskini. Popatrzcie, jak słońce wychodzi. Ale powiem wam, że męczące chodzenie po tych kamieniach. Masakra. Nie sądziłem. Jest i drabinka. Wow. No i słuchajcie, idę teraz na drugi ten łuk. Ale powiem wam, że zrobiło mi się tak ciepło od chodzenia po tych kamieniach. Tak ciężko się chodzi. Nie sądziłem, naprawdę nie sądziłem. Ale widoki rekompensują wszystko. Idziemy pod drugi łuk, a później idziemy na górę. Można też wjechać na górę taką kolejką. O, kolejką, to nie jest kolejka, to są wagoniki. Ale my się przejdziemy. Może uda się puścić drona stamtąd. Może być fajnie. Także zostańcie. W dalszej części tego vloga trochę sapie, sorry. Ale jest pięknie. To właśnie oczekiwałem od tego miejsca. No, słuchajcie, zszedłem z tych kamieni, bo naprawdę męczące było. Jestem teraz w drodze na górę. Popatrzcie, gdzie teraz idziemy. O, właśnie tam.
Bardzo fajne miasteczko. A idziemy na górę. Zobaczymy, ile czasu będziemy szli tam, ile schodów jest. To robi wrażenie, te skały. Super. I popatrzcie, pierwszy bunkier z czasów II wojny światowej. Ciekawe, czy da się do niego wejść. Idziemy zobaczyć. Słuchajcie, silny wiatr, nie wiem, czy mnie słychać. Jestem prawie na szczycie. No, powiem wam szczerze, że bez picia wybrać się tutaj to nie było za mądre. No ale cóż, pooglądajcie widoki. To robi wrażenie. Nie wiem, czy kamera to oddaje naprawdę, ale to robi wrażenie. Zaraz przejdziemy po mostku, mostek nad przepaścią i wejdziemy, porobimy zdjęcia. Także zachęcam Was na Instagram. Na Instagramie będzie dużo zdjęć. O, czacik.
No i słuchajcie, to przerosło moje oczekiwania. Fantastyczne miejsce. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest wiatr, ale fantastyczne miejsce. Coś nieprawdopodobnego. Teraz już nie żałuję tej nieprzespanej nocy. Dobra, podążamy dalej, schodzimy do jaskini. Ty, ty, ty. Idziemy na dół. Zobaczymy, co tam jest. Powiem wam, szkoda, że mam tylko 4 dni. Ale to by człowiek mógł, w samym tym miejscu mógłby człowiek spędzić, podejrzewam, z tydzień. Wow. Coś nieprawdopodobnego. Patrzcie na to. Wow. Woda też niczego sobie. Kuteczki. Oczywiście. I co tu mamy? Powiem wam, że tu nic nie ma. Jedyne co jest takie coś i zobaczymy, co tutaj jest. Czy jest coś ciekawego? Ła, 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 ła. Poza śmieciami. A tutaj w sumie nic nie ma. Jest ładnie, ale nic ciekawego. Dobra, idziemy dalej. Idziemy jeszcze wyżej. Także podziwiajcie widoki i do usłyszenia zaraz. No i słuchajcie, wdrapałem się praktycznie na szczyt. No jeszcze został kawałeczek, jak widać. Nie wiem, czy widać, widać. Ale tam dalej już nie będę szedł, niestety nie mam tutaj paru dni, żeby to wszystko pozwiedzać. Z chęcią bym tam poszedł dalej. Tutaj myślę, że zakończę już tą wędrówkę tym szlakiem, gdyż muszę jeszcze kawał drogi wrócić, trzeba coś jeszcze zjeść i trzeba jechać dalej, bo dalej czekają nas kolejne atrakcje Normandii. Atrakcje to dużo powiedziane, ale tym razem jutro ma padać deszcz i zamierzam zwiedzić Muzeum II wojny Światowej, Muzeum Lądowania Aliantów w Normandii. Także jutro zobaczycie to. A dzisiaj jeszcze poglądajcie sobie widoki. Może zaraz uda mi się odpalić drona, ale jest silny wiatr, nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję. Spróbujemy go odpalić i naprawdę by było warto to zobaczyć. Także czekajcie na dalszą część tego vloga.
Powiem wam, że kusi mnie, żeby iść tam dalej. Naprawdę kusi mnie, żeby iść tam dalej. Jest super, no ale no niestety czas goni. Czas goni. Zobaczcie, co tu się dzieje. Nie chcę spaść w przepaść, nie chcę, żeby to była głupia śmierć. <laughs> Ale no kurczę. Zobaczcie na to. Nie. Coś fantastycznego. Teraz wam pokażę tutaj, tylko że jest przepaść. No, staniemy sobie tak. Coś fantastycznego. Tam ktoś pływa na łódeczce. Widzicie? Też musi być przyjemność. Woda jest czysta, fajna. No i jak widzicie, usiadłem sobie na chwilę na tej pierwszej plaży, na której byliśmy dzisiaj rano. I zaraz zrobimy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli polatamy dronem. Bo popatrzcie, tam, czekajcie, tam jest ludzi pełno. Na tamtej części. Tutaj nie ma nikogo. I nie wiem, czy można latać, czy nie można latać. Ale spróbujemy. Polatamy. Mam nadzieję, że ptaki mi nie będą atakowały drona. No i co? Nachodziłem się dzisiaj tyle, że jutro będę miał zakwasy. No ale dobra. No i buty mi się rozwaliły. No. Okej, jakoś sobie poradzimy. Dobra, to do zobaczenia u góry.
No i słuchajcie, polatane dronem. Zawijam się już w inne miejsce, bo niestety 4 dni to mało. Idziemy teraz przez miasteczko, zobaczymy, co tu się dzieje. Wszystko się otwiera, wszystkie restauracje otwarte. Także nic, pokażę wam jeszcze kamperstop. Oczywiście link do tego miejsca będzie w opisie. Miejscowość i link do kamperstopu. Kamperstop jest fajny. Zaraz zobaczymy, jak się płaci. Zjemy coś i jedziemy dalej. Także do zobaczenia za chwilę jeszcze na kamperstopie. Mam jeszcze chyba godzinkę, gdzieś około 45 minut powrotu do kampera. Zobaczymy, co jeszcze w kamperze. Wypuszczę jakiegoś shorta jeszcze z kampera i jedziemy dalej. Mamy do następnego miejsca około 1,5 godziny jazdy. Do 2 godzin, chyba 2 godziny. Coś w tym stylu. I następne miejsce to już będą wszystko związane z II wojną światową. Temperatura fajna, mimo to, że wieje, teraz tutaj nie wieje, także spoko. A to jakiś bazar jest. Zobaczcie sobie, jak to miasto żyje. W restauracjach pachnie rewelacyjnie. I słuchajcie, wpadłem na taki pomysł, że może w drodze powrotnej, no bo teraz jadę jeszcze do góry, a później będę wracał też tędy. Zastanawiam się, czy w drodze powrotnej nie przyjechać tu jeszcze raz, albo może kawałeczek dalej i nie przelecieć się z samego rana dronem na tych klifach, jak jeszcze ludzi nie będzie. To też jest chyba dobry pomysł. By były fajne widoki. No teraz jest za dużo ludzi. Rano nie było prawie nikogo. Także myślę, że jakbym tutaj tak przyszedł o 7 rano, może się tak udać, to bym polatał dronem pod tymi klifami i to by było może fajny widok. Nie wiem, czy te mewy by mi na to pozwoliły, bo te mewy niestety atakują te drony. Ale może by się udało. Tutaj jest hardcore. Dobra, idziemy dalej.
No i słuchajcie, nie minęło 20 minut, szybkim tempem dochodzimy do kamperstopu. Ja mam tak, o, może obrócę kamerę. Tutaj jest kemping, czyli można przyjechać sobie na kemping, normalny kemping. Ceny, jak widzicie, tutaj. A kawałeczek dalej jest kamperstop. I też fajny. A ja powiem Wam szczerze, wymyśliłem sobie teraz, że jedziemy, zabieram Was teraz do zamku Saint-Michel. To, co miało być na samym końcu, to zrobimy teraz, bo ma padać dzisiaj i jutro ma do samego rana padać i stwierdziłem, że przejadę ten deszcz i jutro w słońcu, może nie w słońcu, ale w dobrej pogodzie zwiedzimy zamek, a później na powrocie zrobimy to, po co tu przyjechaliśmy, czyli druga wojna światowa. Chodźcie zobaczyć teraz, tu widzicie, jest serwis dla kamperów. Wszyscy już wyjeżdżają. Tam stoi mój kamperek. No i słuchajcie, jestem już w kamperze, jak widzicie. Powiem Wam, że tyle, co dzisiaj przeszedłem, to jest to, no jak na tą godzinę. Bardzo dużo. Jakieś prawie 11 km. Przynajmniej tak mi się wydaje. Słuchajcie, teraz kawuncia. O, kawuncia się robi. Zaraz coś przekąszę i stwierdziłem, że jadę dalej. Wypuszczę jeszcze tylko shorta i stwierdziłem, że jadę dalej. Dzisiaj jadę do tego zamku. Mam jakieś 300 km do tego zamku Saint-Michel. Jutro ma przestać padać około godziny 8 rano, czyli wstanę jutro i pójdę zwiedzić zamek. Ma cały dzień nie padać, także pozwiedzamy sobie ten zamek. Ma być dość ładna pogoda, może nie specjalnie jakieś słońce, ale powiedzmy 18 stopni. Także pozwiedzam sobie ten zamek cały, całe to wybrzeże, podobno też jest pięknie, też to było w moich planach. Później co? Później będziemy wracać już w drodze powrotnej, będziemy mieli jakieś około 150 km do tego miejsca w sumie, do którego jadę, czyli do miejsca lądowania aliantów podczas II wojny światowej. I to muzeum, myślę, że sobie na sobotę zarezerwuję bilety i w sobotę sobie zrobimy muzeum, cały ten cmentarz amerykańskich żołnierzy i bunkry, i bunkry. Mam nadzieję, że uda się wejść do jakiegoś bunkra. To sobie zrobimy w sobotę. I w niedzielę powrót. 4 dni będą załatwione. A teraz kończymy tego vloga. Krótki vlog, fajny. Przynajmniej dla mnie był fajny, nie wiem, mam nadzieję, że dla Was też. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół. Napiszcie jakiś komentarz, byłoby fajnie, byłoby miło. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia o nowych filmach. Dzięki, do zobaczenia w następnym vlogu.